Zadanie 13. Dana jest prosta k o równaniu y równa się 1 trzecia x plus 4. Prosta L o równaniu y równa się 2m plus 1, całość razy x odjąć 2, gdzie m to pewna liczba rzeczywista, jest prostopadła do prostej k. Co to znaczy? To znaczy, że prosta L i prosta k są do siebie prostymi prostopadłymi. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba m jest równa, czyli my po prostu musimy tutaj wskazać taką wartość liczby m, dla której obie te proste będą prostymi prostopadłymi. I aby dobrze to zadanie rozwiązać, my musimy znać warunek prostopadłości. I teraz popatrzmy. Będziemy mieli prostą m, która będzie opisana wzorem y1 równa się a1 razy x1 plus b1 oraz prostą O, która będzie opisana wzorem y2 równa się a1, no właśnie nie a1, tylko oczywiście a2 razy x2 dodać b2. I teraz, aby dwie proste były do siebie prostymi prostopadłymi, to znaczy, że iloczyn współczynników kierunkowych musi być równy liczbie minus 1. I wiemy, że współczynnik kierunkowy prostej k jest równy liczbie 1 trzecia, natomiast współczynnik kierunkowy prostej L jest równy 2m plus 1. Współczynnik kierunkowy, czyli a, czyli liczba, która stoi przy x. I teraz wystarczy, że podstawimy tutaj te dane do tego wzoru, który zapisałam w tym miejscu. Uzyskujemy dzięki temu liczbę 1 trzecia razy 2m plus 1 jest równe liczbie minus 1. W kolejnym kroku my tutaj musimy wymnożyć zawartość tego nawiasu przez liczbę 1 trzecia. 1 trzecia razy 2m to jest nic innego jak 2 trzecie razy m, no i 1 trzecia razy 1 to jest dokładnie to samo co plus 1 trzecia i całość jest równa liczbie minus 1. W kolejnym kroku liczbę 1 trzecią przenosimy na prawą stronę równania, pamiętając o zmianie znaku, dzięki czemu tutaj będziemy mieli 2 trzecie m, które jest równe minus 1, no właśnie, już nie plus, tylko minus 1 trzecia, co oznacza, że 2 trzecie m jest równe minus 1 cała i 1 trzecia. Zamienimy sobie teraz tę liczbę na ułamek niewłaściwy, ponieważ będzie to nam pomocne w kolejnych obliczeniach. No i teraz 1 razy 3 to 3, 3 plus 1 to jest 4. W związku z powyższym uzyskujemy tutaj minus 4 trzecie. W kolejnym kroku Całe równanie my powinniśmy podzielić przez liczbę 2 trzecie. Przy czym pamiętaj o tym, że dzielenie to jest dokładnie to samo, co mnożenie przez odwrotność. W związku z powyższym ja od razu zapisuję, że mnożę przez liczbę 3 drugie. Dalsze rozwiązanie wykonamy sobie tutaj. W wyniku przemnożenia tego równania przez liczbę 3 drugie my uzyskujemy m, które jest równe minus 4 trzecie razy 3 drugie. I tutaj możemy albo wymnożyć licznik przez licznik i mianownik przez mianownik, albo możemy dokonać skrócenia. Ja tutaj dokonam skrócenia. Ten licznik, znaczy ten mianownik dzielę przez ten mianownik, uzyskując tutaj 1 oraz tutaj również jedynkę. I teraz ten licznik i ten mianownik podzielę przez 2, uzyskując tutaj 1, a tutaj liczbę 2. W wyniku czego my uzyskujemy tutaj m, które jest równe, no właśnie, już nie minus 4, tylko minus 2 pierwsze razy 1 nad 1, co ostatecznie daje nam m równe minus 2 razy 1, co oznacza, że szukana wartość liczby m jest równa liczbie minus 2, czyli tutaj prawidłową odpowiedzią do tego zadania jest odpowiedź B.